Witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj sobie gram w Ranch Simulator. Jest to drugi już film. Możliwe, że z serii jeszcze nie wiadomo, bo straszna to jest grinderska gra. Jak dla jednej osoby, no ale zobaczmy. W poprzednim odcinku postawiłem sobie kit z budynku prawdopodobnie dla świń. Myślę, że to będzie przeznaczenie jego. Postawiłem sobie wszystko tak, co mi się wydaje, co będzie potrzebne. Tu jeszcze nie ma boksów, ale no zajęłoby mi to dużo więcej czasu, także to będę sobie robił w międzyczasie tak zwanym. I co jeszcze? Udało mi się wyhodować troszeczkę pomidorów na sprzedaż, bo za coś trzeba kupić te świnki. No i tu sobie pomidory jeszcze będą rosły w dalszym ciągu. Mam nadzieję, że one nie uschną, jeśli zapomnę je, na przykład nie zdążę i zapomnę je podlać. No ale no to wszystko się okaże w dalszym etapie gry. No i co? Na tą chwilę tak. Pojedziemy sobie sprzedać te pomidory, które mam tu w tych dwóch koszykach. Nie jest ich dużo. Mam nadzieję, że na te dwie świnie starczy. I jeszcze jest jeden problem, który przyszedł mi dopiero teraz do głowy, że jak przetransportować te świnie tutaj na farmę. Nie ma czegoś takiego jak dostawa żywca, ale no... Zobaczymy, jak się wyrobię z kasą. Mam 400 dolarów. 392 dokładnie. Po tym z tego, co sprzedam tu, może jeszcze z 300 dolarów będzie. To tak na dwie świnie. No zobaczymy. Będę tutaj najwyżej zrobię cięcie i poczekamy na aż wyrośnie drzewo. Też posadziłem sobie mały las, żeby mieć drzewo, a może jeśli bym potrzebował gotówki na gwałt, no to wytnę ten las i po prostu sprzedam deski. No ale tu myślę, że w międzyczasie zrobią się też pomidory. O, tu już widzę kolejne, tutaj już byli bardzo blisko wzrostu są, końcowego etapu wzrostu. No, jest trochę roboty, bo to podlewanie trochę zajmuje. I to kręcenie tym kołowrotkiem.
No. Ale myślę, że jak jeszcze sobie to zbiorę tutaj, no on dzisiaj się uda, no teraz jest 10:41. Jeżeli dobrze pamiętam, pamięć mnie nie myli, to skończyłem zeszły odcinek na pierwszym dniu albo drugim. No i 4 dni, jakieś 4-5 dni zajęło mi grindowanie surowców na wybudowanie obory i tych koryt. No, mam nadzieję, że uda się w tym odcinku tutaj zakupić świnie i świnie już będą sobie żyły własnym życiem. Wystarczy, że je będę karmił. A, no i paszę jeszcze dla świń. Muszę o tym pamiętać, żeby nie było lipy. Żeby świnie nie zdechły. No i świnie może zaczną się mnożyć. Nie wiem, jak to tutaj wygląda w tej grze. Liczę na to, że zaczną się mnożyć. I będę sobie je po prostu na mięso sprzedawał i będę miał jakiś dochód. Bo na razie to jest lipa z samego ten A. I jak już przywieziemy świnie, zaczniemy sobie budować szklarnię. Bo gdzieś słyszałem, że w szklarni wzrost jest szybszy. Tutaj roślin. Nie wiem, na ile to jest prawda, ale zawsze to będzie lepiej wyglądać niż takie sadzonki na podwórzu, na gołym polu. No. I bardziej realistycznie niż tutaj. Pomidory moim zdaniem to tylko w szklarni rosną, no ale nie wiem, nie znam się, nie będę się wypowiadał, nie jestem ekspertem. I co, no tutaj sobie drzewka będą rosły. Drzewa to akurat jest najlepszy, co ja chciałem powiedzieć. Nie chodzi mi o najlepszy, no tylko akurat najszybszy tutaj surowiec do wygrindowania, bo one sobie rosną tak szybko i jeszcze z każdego ściętego dostajemy jedno lub dwa drzewka do posadzenia, także to tylko idzie w plus. Co ja tu jeszcze mam do powiedzenia? No, czekam. Czekam cały czas na te pomidory. No, jeszcze tu minutka, dwie i będą, załaduję to wszystko na samochód. O 24 to 40, to ten koszyczek jeszcze sobie dopełnimy. I może jeszcze trzeci będzie. Kurczę, dobrze by było, jakbyśmy tak z 8 stówek zgarnęli, ale na tym to będzie ciężko. Coś wydaje mi się, że jeszcze będzie trzeba tutaj powalczyć z deskami.
I co, no na razie stoję w miejscu. Zobaczymy. Zobaczymy. Czekam bardzo na te świnie, bo to jednak jest dochód pasywny taki, bo wystarczy je no też trzeba inwestować w paszę i w ten. Woda akurat jest darmowa, to akurat plus. Tyle, że trzeba tutaj nanosić, co jest trochę, co zabiera trochę czasu, no ale to tam woda akurat minus, no. Tutaj będzie z dozowaniem paszy problem, bo pasza pewnie też kosztuje swoje, bo za darmo tego się nie dostaje. Ja tak liczę po cichu, że wystarczy mi na wszystko, na te, chociaż te dwie świnie na początek. Świnie i knura. Czy jak to tam się, locha i knura. No i o, jest są pomidory. No i trochę pogadałem, mi się udało tutaj. Oj, nie, tak chciałem. O, niestety. To jeszcze, o, pełny koszyk? Pełny koszyk, o, no to super. Będzie prawdopodobnie więcej niż sobie tutaj wyliczyłem. Na co liczyłem. Straciłem niestety dwie sadzonki, no. Jakieś tutaj straty muszą być. Co jakiś czas sadzonka gnije, nie wiem z jakiego powodu. No ale zobaczymy, no to pojedziemy sobie to sprzedać. Ja tutaj usunę w międzyczasie jeszcze to zdechłe rośliny, nie kwiatki, a nie ten klawisz. Dobra. No nie mam na razie nasion, żeby obsadzić, także o, może jeszcze podleję wodą na szybkości. Żeby się nie okazało, że to zdechnie, jak to nie będzie. Gołej ziemi to nie warto podlewać. Dobra. Rośnie, nie rośnie, dobra. To już się napełnia, więc to wyciągnę sobie potem. No dobra, no co? No tutaj nie mam już za wiele do roboty. Jadę zobaczyć, ile dostanę kasy. Kasy za te pomidory. To nie jest daleko, także to już nie będę nawet przycinał. Sobie dojedziemy. Uwaga tylko na samochody.
Zajmie tam minutkę. Mogę z daleka to... O, jeszcze sztuczka dla widza. No, jak w przypadku miało zająć chwilkę. Nic się nic tutaj z tym bagażnikiem w środku i z tymi pomidorami nie dzieje przy takich wypadkach. Już prawie jesteśmy na miejscu. Teraz wielka chwila. Zobaczymy, ile tu dostanę. Jeszcze jakby się trafił mnożnik, bo jest coś takiego jak mnożnik za cenę tutaj sprzedaży, ale wątpię, przy moim szczęściu raczej się nie uda. Dobra, lecimy zobaczyć, ile nam dadzą za pomidory. Zobaczymy, czy tu... O! A, niestety. Mleko, dziczyzna i jaja. No kurde, na razie nie posiadam. Dobra, sprzedajemy. 968. I teraz 600 pójdzie na świnie dwie. Tylko jest problem z transportem świń. A ile by mnie taka przyczepka kosztowała? Jakaś najtańsza? To tutaj było? Chyba nie, tutaj tylko samochody. Tu chyba. Dawaj, dawaj. Pytanie, czy na tej przyczepie... O, 600 to i tak jest lipa. Czyli czekam jeszcze grind chwilowy. Przyczepa do przewozu zwierząt 1500. O matulu. No ale tak ze świnią na sznurze to nie będę szedł, bo mi to zajmie wieki. Pytanie, czy do tej przyczepki mogę zwierzęta tutaj wrzucić? Bo do samochodu raczej nie mogę. Tak mi się wydaje. Jak się udało do samochodu wrzucić, to by było super. Kurę się dało, ale czy świnie się uda? Trochę się cykam ryzykować, bo to jednak z powrotem ją teraz prowadzić i wrócić jeszcze pieszo po samochód. To uśmiecha mi się za bardzo. Dobra. Jadę, bo ja tu pierdzielę farmazony, a trzeba sprawdzić, jak to będzie wyglądało. Prawie tysiak, także nieźle. Myślałem, że będzie mniej, także jestem pozytywnie zaskoczony. Dobra. Idziemy zobaczyć tutaj.
Daj mi świnię, zobaczmy. Ja dziękuję za zakup. Proszę, żeby się udało świnię wziąć do samochodu, to już był świniaku. Ale chodź. Całego dnia. Chodź tu, chodź tu. Chodź, świniu, chodź. Załadowaj duże zwierzę. A, dobra. Dobra. Nieźle. Nieźle. O, chyba się uda. Chodź tu. Jeszcze jest. Jest tu coś jeszcze? Chodź tu. Uciekaj. No jest rozładowana, o co chodzi? Dobra, lipa. No nic, i będę musiał z nią dygać. Na przyczepę mnie nie będzie stać. Ale dobra, to sobie sprawdziłem. Dobra, tu będzie cięcie na pewno. Zobaczymy się już, jak ogarnę transport świń. Wracam po cięciu. Mam nadzieję, że po raz ostatni, bo mam już dość. Wyciąłem chyba z milion drzew, żeby dogrindować ten hajs. Zanim jeszcze mam jeszcze trochę warzywek. Jak się teraz nie uda, to będzie ostatni odcinek z tej gry. Bo już troszkę nerwów mi napsuła. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie.
Wydaje mi się, że powinienem już mieć hajsu. Gdyby nie ta przyczepka nieszczęsna, już by było dawno po fakcie i miałbym 2 godziny z życia więcej. A tak poszło się bujać. Masakra, normalnie masakra. Dobra. To jeszcze kawałek. Zobaczymy. Bo teoretycznie... A, bo jeszcze nie wiecie o tym, ale w międzyczasie kupiłem samochód jeszcze, bo to była taka najtańsza opcja, żeby przywieźć dwa zwierzątka. Samochód mnie kosztował 6 stówek albo 8, jakoś tak. Trochę uszczupliło to mój budżet. No ale zobaczmy tak. Nie wiem, czy ja tu chcę sprzedawać to, chyba nie sprzedam to. Deski same sprzedam. Cyk, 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 cyk i cyk. Dobra, 658. I jeszcze warzywka sprzedamy tam. I teraz trzeba modlić, żeby... O, tutaj obok zaraz warzywka i owoce. Co prawda to tam jakieś drobne, ale chociaż do tych 600 może dobiję. Ile mam? A, do tych 700. Trzeba jeszcze kupić paszę i dwie świnie, o które walczę już taki długi czas. Trzeba było się w ogrodnictwo pchać. No, 204 to też spoko. O, winogrona są bardzo drogie. Udało mi się wyhodować dwa drzewka. No dobra, teraz chwila prawdy. Jeśli teraz nie uda, to odinstalowuję tą grę w diabły. Co teraz się stało? O, zablokowało się. Gdzie to trzeba było jechać? Tu. W prawo. Oj, mam nadzieję, że ta moja walka zostanie nagrodzona teraz w postaci dwóch świń, które zaczną się mnożyć i dawać mięsko. Dobra, to lecimy. Ja chcę tak. Zobaczmy teraz. O, normalnie aż się stresuję. Płacimy. Dobra, bierzemy tą świnię. Chodź tu, świnio. Chodź, chodź.
Usunąć. I tu, dobra. Udało się jeszcze tylko jedną świnię. Knura tym razem. Samiec jest. Dodaj do koszyka. Kup. Daj mi jeszcze. Czy to pszenicę, czy paszę muszę im dawać? Chyba nie ma czegoś takiego jak pasza. Dobra, pszenicę dawaj. Dwa worki zobaczę, żebym czasami nie wtopił. Dobra. O, chodź tu, chodź tu, majster. Pokażę ci twoją kobietę. Będziesz robił małe świnki. O, dobra. Sobie jeszcze tu gdzieś między świnkami. O. Nie mogę nigdzie. Tyk. I jeszcze może na to się uda postawić. O, dobra. Zamykamy furtkę. Idziemy na chatę. Pokażę wam zarąbisty domek, jaki wam zbudowałem. Macie się mnożyć i robić małe świnki. O Boże, no nie wytrzymię. Ile to mnie energii psychicznej kosztowało. Normalnie szczyt, szczyt normalnie. Ciśnij teraz na chatę. Strasznie powolne to autko, ale przynajmniej można na nim wozić świnie i zwierzęta w sumie. Dobra, już niedaleko. Strasznie się dłuży tym autkiem, ale lepsze to niż łażenie z buta. Ale dlaczego w tamtym małym, pierwszym autku nie możemy tych świń przewieźć, to nie wiem. Czy to aż jakieś dziwne nie byłoby. Takiego kombiaka w sam raz by wlazły dwie. No ale dobra. Och, tyk, tyk. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Nie ma wyłażenia. Gdzie, gdzie, gdzie?
Dobra, masz, już możecie się mnożyć. Jeszcze tylko dosypiemy im paszy. Znaczy mam nadzieję, że to jest to. Tu nie, tu woda. Pyk. No trochę będzie mało, ale na dwie świnie to chyba nie będzie jakoś strasznie mało. Dobra. No, mam nadzieję, że projekt świnia został ukończony. Dobra, to by było na tyle. Świnie tutaj mają jedzonko, mają wodę, mogą się mnożyć, mają kojce. Zagrodę mają małą, co prawda. Ale kiedyś w przyszłości może sobie ją powiększę. Teraz najważniejsze, żeby się robiły małe świnki i żebym mógł zarabiać hajs większy. Dobra. Pewnie widzimy się w następnym odcinku. Na dzisiaj to tyle. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Chociaż będzie to ciężki, ciężki film do oglądania, rozumiem to w pełni. No i co? I do następnego. Narka.